Witam serdecznie. Postanowiłem zabrać Państwu troszeczkę czasu i przedstawić ofertę katalogu Lidla, gdzie na spokojnie możecie Państwo przeglądnąć właśnie tą ofertę, która będzie obowiązywać już za kilka dni. A ten czas myślę, że jest idealny, aby przeanalizować, zapoznać się właśnie z tym, co również znajduje się w tej promocji. A myślę, że warto przejrzeć również i tą ofertę promocyjną Lidla. A to chociaż z tego względu, że ta oferta jest i tym razem bogata, bowiem Lidl ma w swojej ofercie bardzo wiele różnorodnego asortymentu. I również i tym razem oferta wygląda atrakcyjno cenowo świetnie, o czym mogą Państwo sami przekonać się, oglądając niniejszą ofertę katalogu Lidla. Myślę, że i tym razem zainteresowanie tą ofertą oraz atrakcyjnością wyborem produktów, które oferuje Lidl i w przystępnych cenach przyciągną Państwa uwagę właśnie okazje cenowe, gdzie również znajdziemy sporo nowości oraz ofert, m.in. z ubrań letnich, a popularnością w okresie letnim mogą cieszyć się bez wątpienia klimatyzatory na upalne dni. A jeśli ktoś planuje z Państwa wypoczynek nad wodą z całą rodziną, to ciekawą ofertą, a raczej frajdą dla naszych dzieci może okazać się skuter wodny, a także inne akcesoria właśnie na takie wypady wodne z całą rodziną. Również ofert oraz promocji nie zabrakło dla majsterkowiczów czy do naszej kuchni. Ciekawostką dla naszej kuchni może okazać się automat do pieczenia chleba. Również ciekawostką, którą dostrzegłem w tej ofercie, będzie to elektroniczna tarka do warzyw, gdzie bez obaw o swoje palce podczas tarcia warzyw tradycyjną tarką możemy bez wysiłku samemu przyrządzić smaczne oraz zdrowe suróweczki. Tak więc polecam Państwu przeglądnąć całą ofertę oraz promocję nieco bliżej. A na koniec zachęcam Państwa do subskrypcji naszego kanału oraz kliknięcia w dzwoneczek. Te dwie czynności pozwolą Państwu być zawsze na bieżąco i oczywiście w pierwszej kolejności będą Państwo informowani o nowych ofertach. Dzięki, pozdrawiam oraz do usłyszenia.